Dzień dobry Państwu. Dzisiaj bardzo nietypowy odcinek i dla osób w sumie tylko zainteresowanych. Chodzi o to, że no, chcę pomóc uczniowi czy studentowi, który poprosił o pomoc w statyce, ponieważ no, nie ma odpowiedniej obsługi, że tak powiem, przez własnego profesora. Nie przedłużając, bo szczerze mówiąc, to już drugi raz ten film nagrywam, bo pierwszy raz nie włączyłem na kamery i się produkowałem przez dłuższy czas bez sensu. Więc jedźmy szybko. To teraz to, co widać, to jest zadanie przesłane przez ucznia. Belka A B o długości L, zakładam, że to jest L, podparta w punkcie A podporą przegubową stałą, a w punkcie B, tutaj jest dalej niedopisane, ale jest narysowana, że jest przegubowa przesuwna. Obciążona jest siłami P jeden i P dwa położonymi jak na rysunku. Oblicz reakcję podpór. I tutaj dane P jeden równe sześćset newtonów, P dwa tysiąc dwieście newtonów, alfa równe trzydzieści stopni. Zakładam, że to jest ten kąt alfa tutaj nachylenia tej siły i L równe sześć metrów. Ja od razu uprzedziłem ucznia, że ja mu to wytłumaczę, ale za niego tego rozwiązania, zadania nie rozwiążę, tak? To nie na tym polega. Chodzi o to, żeby się nauczył. Ja już tutaj, poprzednio tłumacząc, no rozrysowałem to wszystko. W tej chwili nie chcę tego marnować, nie, nie chcę marnować też czasu swojego i Państwa, więc zostawiłem to. Mamy belkę o długości L. Mamy siłę P jeden w osi L trzecich, siłę P dwa skośną, tą białą, przyłożoną w dwóch trzecich L. Poszukiwana jest reakcja w punkcie A i reakcja w punkcie B. Proszę się nie sugerować tutaj, że strzałka jest duża, tutaj, że strzałka mała, to nie ma znaczenia. To, co ma znaczenie, to jest to, że mamy tutaj siłę skośną, ustawioną skośnie. Jeżeli mamy siłę ustawioną skośnie, to łatwo sobie wyobrazić, że jeżeli ona jest pionowa, to tylko zgina coś, tak? Jeżeli belka jest, belka jest podparta dwustronnie, to jeżeli jest e, siła pionowa, to tylko zgina tą belkę, ale jeżeli jest ukośna, to z jednej strony zgina, ale częściowo chce przesunąć, prawda? Gdyby dało radę, to by się przesunęło. Więc powstaje składowa pozioma i składowa pionowa tej siły skośnej P dwa. Jeżeli to jest siła skośna P dwa, Przepraszam, coś tutaj. Jeżeli ta biała to jest siła skośna P dwa, czerwona niech będzie sił, składową pionową, a zielona składową poziomą. Wszystkie składowe są oczywiście przyłożone w tym samym punkcie, tak? Tam, gdzie jest ta siła główna. Przyłożone. Teraz na reakcje pionowe będzie mia-, będą miały tylko składowe pionowe. Momentów skupionych tu nie ma, czyli tylko pionowe składowe sił będą miały wpływ na pionowe reakcje podporowe. Jest jednak składowa pozioma reakcji, e, przepraszam, siły P dwa i ta składowa pozioma przeze mnie nazwana P dwa H jako horizontal będzie miała odzwierciedlenie w reakcji poziomej w punkcie A, tam gdzie jest ta podpora nieprzesuwna, czyli R A H, reakcja w punkcie A pozioma, będzie równa P dwa H, czyli tej sile. Ponieważ nie ma innych sił poziomych, one muszą być sobie równe. To jest po prostu proste. Akcja równa reakcji. Teraz student czy uczeń, zakładam, że uczeń bardziej, pan Przemek, może nie wiedzieć, jak policzyć reakcję pion-, składową pionową i poziomą. Tu mamy trzydzieści stopni, czyli P dwa H, czyli horizontal, czyli pozioma, do skośnej, do, czyli do P dwa, równa się sinus trzydziestu stopni. Z tego P dwa H równa się P dwa razy sinus trzydziestu stopni. I odpowiednio P dwa V, czyli wertykalna, to jest cosinus, znaczy P dwa V do P dwa to jest cosinus trzydziestu stopni, czyli P dwa V równa się P dwa razy cosinus trzydziestu stopni. I to jest w tej chwili najważniejsze, żeby uzyskać te składowe pionową i poziomą. Jeżeli mamy składowe poziomą, to wiemy, że jej odpowiada składowa, e, pozioma reakcja w punkcie A. I dalej musimy znaleźć pionowe składowe, e, reakcji w punkcie A i w punkcie B. To robimy na zasadzie Równania równowagi. Równania równowagi mogą być równania równowagi sił lub równania równowagi momentów. Żeby zrobić równanie równowagi sił, brakuje nam danych, tak? Bo mamy siłę tu, siłę tu, ale mamy reakcję niewiadomą i reakcję niewiadomą, czyli dwie reakcje niewiadome, czyli jakby z samej równo, równania samego równowagi sił nam to nie wyjdzie. Musi być równowaga momentów. I teraz przejdźmy do równowagi momentów. Tutaj rozpisałem równanie równowagi momentów zginających w względem punktu A. I mamy P, siła P jeden razy ramię L trzecich, czyli jedna trzecia L, tak to jest ten odcinek. Dodać składowa pionowa, czyli P dwa V razy dwie trzecie L. Dodać szukana reakcja w punkcie B razy całe L musi być równe zero. Dlaczego musi być równe zero? Ponieważ te momenty się znoszą. Gdyby się nie znosiły, to ta belka by się obracała wokół tego punktu. Pomimo, ponieważ się nie obraca, to znaczy, że te momenty się znoszą i zerują. Z tego po przeliczeniu mamy minus R B równe, tak jak dalej w nawiasie, podzielone przez L. Jak to L podzielimy z te, to znaczy to L i to L podzielimy przez to L, mamy R B równe minus P jeden przez trzy plus P dwa V razy dwie trzecie, tak? I to wszystko w nawiasie, minus przed nawiasem. I to jest wynik reakcji w punkcie B. Z kolei już mając reakcję w punkcie B, możemy z równowagi sił określić hmm, pionową reakcję w punkcie A. Więc reakcja w punkcie A pionowa to będzie P jeden dodać P dwa, przepraszam, P dwa V, czyli składowa oczywiście pionowa tylko, i minus reakcja w punkcie B. Czyli jeżeli mamy dwie siły, które działają pionowo, to suma reakcji musi być równa tym siłom, tylko odwrotnie skierowana. Jeżeli już tą jedną reakcję mamy, to różnica między tymi siłami pionowymi i tą reakcją musi być reakcją w punkcie A.
Rozwiązanie zosta- zadanie zostało rozwiązane. Należy tylko podstawić te siły, które tam były zadane, do odpowiednich miejscach i wynik wyjdzie w liczbach. No już ja nie będę za ucznia mnożył, dzielił i podstawiał liczb, prawda? Rozwiązanie zostało przedstawione. Może nawet za bardzo. No myślałem, że jakoś przez Skype'a to wytłumaczę e, uczniowi, ale na razie się nie odezwał. Ja też nie chcę, że tak powiem, czekać w nieskończoność, ponieważ wiadomo, że każdy ma swoje zajęcia i jest to pomoc uczniowi. Jeżeli tobie, panie Przemku, lub komu innemu się ta lekcja przydała, to bardzo proszę o obejrzenie jakiegokolwiek mojego filmu niezwiązanego z budownictwem czy z tą lekcją, zasubskrybowanie kanału i danie łapki w górę. Dziękuję bardzo. Do widzenia.